Witam, z tej strony mówi do Was ArchiveJunk za pomocą narracji od Iwony. W tym filmie pokażę Wam prosty montaż w programie Windows Movie Maker. A tematem przewodnim tegoż filmu będzie ewolucja logotypów programu pierwszego, zwanego też jako T V P jeden. A zatem zaczynajmy. Od razu mówię, że większość logotypów może być fałszywa, ponieważ fotki brałem ze strony loga ekranowe fandom kropka com.